Siemanko, z tej strony Silly, a to jest pierwszy odcinek z serii FIFA czternaście Ultimate Team. Jak widać, skład jest bardzo słaby u mnie, ponieważ wcześniej grałem na PlayStation trzy, teraz wracam na Origin. Konsola poszła na bok, a mianowicie na sprzedaż na Allegro. I teraz zostało mi, został mi komputer, którego też nie mam, który też się już składa, ale z tym już nie będzie problemu. Mój skład będzie zaczynany od zera, nie mamy nic, musimy wszystko budować od nowa. Może chwilkę pograłem na webapie, ale nic nie zbudowałem takiego, jakoś nie wgłębiałem się w ogóle w wersję na P C-ty, tylko na konsolową. Jak widać, zawodników mam bardzo słabych, tam kilkunastu złotych jest, tam mieszanka będzie ligi angielskiej, mieli ligi portugalskiej na początek, chociaż troszeczkę zmienię, zmienię zdanie, będę coś innego kombinował, także, także zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo będzie trudno. Na początku nie będę grał w single player, bo na grę online nawet nie mam co startować, także troszkę monet trzeba zarobić i jakoś chyba w ligę angielską będę się pakował. A formacja będzie cztery jeden dwa trzy jeden dwa. Zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. A moim zdaniem dobra formacja, ponieważ mamy dobre skrzydła, mamy napastników, mamy obrońców i w środku da się coś pograć. Także będziemy się budować pod ligę angielską bazowo. W tej chwili nie mogę tego <laughs> zrobić, ponieważ trzeba mieć zawodników w miarę konkretnych, żeby coś tam grać. Wolę w tej chwili taniej zapłacić za zawodników z gorszej ligi i nawet, nawet coś tam w online próbować ugrać. Także już jak widzimy, za chwileczkę pokaże nam się skład, jaki mi się udało zrobić. Tak, jest to skład y, portugalski, tak wygląda skład finalny. Mm, no i tym składem będziemy grać. Tym składem będziemy grać, także ja będę nagrywał odcinki y, późniejsze, jak się to wszystko toczy, jak się rozwija mój skład. Także zapraszam wszystkich do oglądania, do subskrypcji, do łapkowania. I jeśli ktoś jest ciekawy, jak toczą się losy klubu mojego w Ultimate Team w FIFA czternaście, no to zapraszam na, na kolejne odcinki. A teraz kończę. Pozdrawiam, hej.